Dzień dobry widzowie, witam w trzecim odcinku. Bambus! Nie odpływaj, wracaj tam. Nie.
My robimy skok na bungee.
To co wy chcecie w ogóle?
Markus, puszczaj! Skok na bungee. Woo!
Co, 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 co ty robisz? Dobra, witamy w kolejnym odcinku, czyli trzecim. Idziemy lutować wyspę, bo ja tak powiedziałem.
No super.
Ty gadasz, robię cegły.
Nie mamy drewna, dobra.
Arbuzy tam są. A w sumie nie jedzcie owoców, bo tam wiecie, sokowirówka to się przyda do owoce.
Pocz... Owoce, sokowirówka tam.
Co innego.
W sumie.
Dobra, mam na styk i mam siekierkę następną, dobra.
A rekin żyje, czy nie?
Nope.
Chyba nie. Chyba bambus go zabił.
No typowy bambus, on tylko zabija.
<laughs> Psychopata.
Jak te... Czasem, czasem ja. Dery, dery, derem. Delfiny można zabijać?
W poprzednim odcinku.
Dym.
Kto pamięta?
W poprzednim odcinku można się, no,
Dowiedzieć sporo.
dowiedzieć. Wiecie, czasami kapitan, kapitan statku musi być szalony.
Ej, śmiesznie by było, gdyby się okazało, że mam was za głośno albo za cicho, nie? Nie no, na wejście mi pokazuje, że wszystko jest okej, ale pokazuje mi, że trochę za głośno jesteście, ale wywalone w to.
No. No.
Kto by na to patrzył?
Walony w to, robimy to dla beki.
Tak.
No powiedz mi, czy, czy, czy taki speedrunner to, to ma idealny ten mikrofon, wszystko? No nie no.
Tak, Tobiasz? Tak.
Dobra, ale to, to wiesz się nie liczy, on, on, on oszukuje.
Noliw też ma.
No ale nie licząc ich. Bo oni nie wbijają pierwszych topek w speedrunowaniu.
Wbijają. Automat też, automat na przykład, automat, który znasz?
Walić to.
A tomat, a tomat tylko reaguje.
Ja znam, ja, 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 ja znam, bo ja tam ten, chips.
Nie no, automat był w topce, był w topce.
No był. Ale ja, ja ten, ja, ja lubię automat, ja tam chipsy kupuję.
Kto znowu wody nie w ten? Kto znowu wody nie wlał? Przyznać się.
Ja, bo nie zdążyłem.
Mama.
Nie zdążyłem.
W sensie ja, ja, ja automata znam, to tam chipsy kupuję i inne takie słodkie rzeczy.
Słodkie chipsy. Nice. Z batatów.
Ale, ale oprócz chipsów.
Ja teraz jem chipsy. Dobre są. Ej, zgadnijcie jaki smak, jaki smak.
Nurkowaliście.
To są lejsy.
A nurkowaliście?
Nie, ale tak.
Czy ja, ja idę zobaczyć, co dodali z rzeczy, które już odblokowaliśmy. Szklanka.
Nic nie dodałem. Aha, szklan.
Strach na wróble już był.
Ale jest jeszcze ten na drugim poziomie chyba. Ale to dalej chyba.
Zarzucana kotwica, nie, no to wszystko było. Super. Na razie nic nie mamy nowego odblokowanego.
Ej, ile macie desek?
Ja mam sześć.
Trzy.
Y, to... A ile ty bambus?
Zero.
Aha.
No ku... Co ty robisz?
To prawda, bo jedną. Czekaj, jedna, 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 jest, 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 jest. No ty, o, dwa.
Ja... Dawajcie, to rozbuduję tratwę. Jak macie deski.
Mam osiem.
Dwie deski mam.
Masz tutaj plastik, masz tutaj deski.
I am plastic.
Plastik mam.
I'm
It's
Dobra, dawaj.
fantastic.
fantastic.
dwadzieścia plastiku.
I'm fantastic.
Chłopie, ja mam... Ja mam prawie sześćdziesiąt plastiku.
Co? Dobra, weź, bo wody znowu nie ma. Dobra, wkładamy ziemię.
I am Barbie girl in the money.
Call me classic. Merchus, masz, masz piękne oczy. Ku...
O?
A, sikierą zaraz na niego pójdę, gdzie on jest.
O, dobra.
Demoralizacja polskich dzieci i młodzieży. Kto wie, ten wie. O, beczka, siema beczka. Nie mam już desek. Ktoś by chciał dać trochę desek?
Ja... Ja ten tratwę będę rozbudowywał. Ej, bo w sumie jak będę ro-, zanim rozbuduję, będę, zmienię nazwę na każdej grupie naszej i zobaczę, która to jest. Będę, będziemy teraz liczyć każdą grupę. Mm.
Ta, bo...
Na...
Zgadnijcie, jaki smak chipsów jem.
Nie wiem, a ja liczę każdą grupę teraz.
Niemożliwe. Elobelo jeden, dwa, trzy. Nie, błagam cię, nie, mój, moje ostatnie sto wiadomości to będzie jakiś bambus. <laughs> Elobelo Markus. Ozdobna paczka dostałem. Wygląda identycznie jak zawsze. Potrafisz plaga. A! Aha! Chciał mnie zabić. Nie no, czy ci się nie nudzi? Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Która to już jest?
dziewiąta.
To jest dzie-, dziewiąta, dobra. Dziesięć.
Teraz wszystkie.
Ym, Tu jeszcze, a nie, to jest mać. Ja tylko te, na których my jesteśmy, tylko robię, bo tam jeszcze inne są, ale to leć. Czekaj. Bambus to nie. Tu. jedenaście.
No chłop mnie na tratwie ugryzł. Przez ścianę. Co to ma być? Bambus, zabij go.
Nie, muszę mieć lepszą włócznię.
On mnie zabił przez podłogę.
No ty wpadasz ciągle w do wody.
<laughs> Nie! No szkur... On mnie zaraz zabije! Bambus, zrób coś z tym.
I am flash. Flaga Francji.
Flaga Francji.
Nie ma flagi Polski.
Moje. Moin.
Myślisz, że powinni dodać flagę Polski do gry?
Czy ci się na pewno nie nudzi, Markus?
E, to jest nasza dziewiętnasta grupa, w sensie, którą mam.
Jedenasta, dwunasta.
Ej, ce cegły niech ktoś podniesie, bo nie miałem miejsca i mi spadło.
No.
Everybody, my name is Mark Player.
Ej, najlepsze jest to, że ja większość tych grup nawet wiem, o czym jest cała grupa, nie?
Podniesiesz, podniesie, Elobelo. Podnieś tą cegłę.
Jaka cegła?
Te rzeczy.
Sucha cegła, no i co z nią?
<laughs> O Boże. Ej, wiecie, wiecie co znalazłem?
Nie podnieś.
Ty, jakie fajne rzeczy tu są. Sucha cegła w ogóle. Cytat motywacyjny. No nie! Nie!
Rekin.
Zamorduj go! No i co żeś zrobił? Zjadł nam dwa grille.
Je, nie zjadł, tylko ja chciałem już uratować, bo myślałem, że odgryzie. Ile to ma procent? To ma... To ma pięć procent.
Nie, nie wierzę ci.
Nie, czekaj, że, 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 a nie, piętnaście, piętnaście, sorry, sorry, jedynka.
Ty gównie! No, no, no! Widzisz!
Pokazać wam piętnaście. Ale i tak jakby, ale i tak chwila, i tak na jednego hita by to miało, nieważne co.
A, jeden hit jak to jest pięć, no to się zastanów, mordo.
I tak nawala szybko. A, a ty nie wiem, se TikToki oglądałeś coś innego.
Nie, ja jadłem se chipsy i oglądałem se Hello everybody, my name is Markiplier.
No właśnie, czyli miałeś nas w dupie. Prawie, prawie nam dwa grille odgryzł. Człowieku.
Dwa grille to masz na grillu, żeby się najeść, ty gruba pało. E, co?
Co?
<laughs> E, co? <laughs>
<laughs> To jest w ogóle Zuzia.
Bambus.
Bambus owocowy lub...
Co Zuzia?
No jest na takiej jednej grupie z nami. Bambus Carrot, Poggers. Tu jest! Znalazłem jeszcze jedną. Dwudziesta.
Hello everybody, my name is Markiplier. Kapitan Markiplier punches you. <laughs> Matt i Pat.
Powiększyłem tratwę. Czemu nikt nie, nie interesuje się tratwą, tylko beczki przepływają.
No ja sobie oglądam sąsiadów.
O co ci chodzi? Ja, ja numeruję następne grupy.
Dobra, Elobelo to rozumiem. Elobelo ważne rzeczy robi, ale ty? Bambus.
Ja szukam dla ciebie memów, żeby cię... Żebyś...
Gdzieś to mam. I tak nie obejrzę, bo gramy. Dzisiaj mamy dojść jeszcze do Radio Tower, przypominam.
Czyli teraz dwudziesty trzeci, ja?
To godzinę?
A która jest godzina?
Jak ja jutro do szkoły idę. Elo Belo, idziesz jutro do szkoły?
Tak. Super grupa Chill M C.
O nie no,
No.
Jakiś Clasher tu jest.
wy pijani jesteście.
No i widzisz.
Je-
My z Elo Belo jesteśmy grzeczni. A nie tak.
Dobra, niestety, niestety nie ma już więcej grup
Ty.
No i ja jestem...
z nami.
No.
Co się stało z tym liściem? Czemu ten liść jest pod wodą?
Co?
U mnie ten liść jest...
Co jest?
O, zebrał się.
On miał liścia pod wodą.
Liść pod wodą. Czemu ta tratwa jest taka ogromna?
Liścia to ty zaraz dostaniesz.
Weźcie to może bardziej na środek przestawcie, żeby nam od, nie odgryźli, co?
Nie chce mi się.
Typowy bambus.
A tam są deski. Jak się... Po, po, patrz na ruszci, jak się skończy deski na ruszcie, to przestawimy. O, kolejna patrz.
Najgorsze jest to, że mi się teraz nie chce łowić, bo mam to osiągnięcie.
Ale co z tego, że masz osiągnięcie?
Się nie chce teraz.
No ale... Co, czemu ty grasz pod osiągnięcia? Dosłownie tylko osiągnięcia.
Hmm. Chodzi, nie mam motywacji.
No ale... Ej, w ogóle nie łówmy nic. O, będziemy tak sobie pływać. Żagiel usuniemy, jak nas pokieruje, to pokieruje.
O, myślę, że to jest dobry pomysł. Tym bardziej, że jestem kapitanem. Eee, co?
Wiesz, ja nie umiem używać haka, nie?
Zaraz w połowie.
Jak ja dzisiaj pierwsze moje sto itemów złowiłem dopiero.
Ała. Ała, Merkus! Cześć, że usłyszałem mewę, znaczy papugę, co nie?
No.
No, zacząłem biec do biurka. Jak chciałem usiąść, to się tak walłem kolanem. O!
A! Siekierą go!
Bambus.
No nie, to nie działa.
Nie, gdzie jest moja włócznię opuściłem?
No i...
Nie! Wiecie, wiecie dlaczego? Bo ja jak biegłem do niego, to włócznię opuściłem w drodze.
No to za kapitan nawet załogi nie umie ocalić.
Ocaliłem. Żyjecie.
Ale, ale tratwy nie ocalił. Wiesz, tak samo, tak samo mówili pewnie na Titaniku, że no to tylko taka plama przy silnikach, a co? A to jak się okazało?
To tylko góra, góra lodowa, spokojnie.
No właśnie. I co, zaraz, nasza tratwa skończy jak tamte, co pływają po środku oceanu. Jak dotkniesz się, to odtopią się.
Kurde, czy coś nowego może być w tej grze?
Musimy, jak odblokujemy Radio Tower, to będzie coś nowego. Tylko musimy popłynąć na wyspy, żeby zdobyć rzeczy na stworzenie tego.
Lol, złapałem tego beczkę przypadkowo. <laughs> Po prawej jest wyspa.
O, kolejna.
Dobrze, kapitan mówi, że płyniemy na wyspę.
No to kapitan, płyniemy.
Złapałem.
Nie, moje pieniądze. Dobra.
Nie, moje pieniądze. <laughs> A wiecie, co jest najgorsze? Że te
Co?
No co?
nowsze rzeczy, że te nowsze rzeczy są głównie z tytanu chyba. <laughs> Więc trochę poczekamy na te nowe rzeczy.
No, tam w dziesiątym odcinku.
No.
Tylko żeście, żeby nikt mi desek nie stawiał.
We- Nie! Nie no, dziesiątym? Ty przesadzasz, przecież jak my kurde przez trzy odcinki z jednej wyspy nawet pieca nie zrobiliśmy.
To je, wiesz, że to są trzy i pół godziny, nie?
Trzech.
Gdzieś do dziesięć odcinków.
Po ile mają te...
Walić.
Po ile mają te, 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 te? Po dwadzieścia minut?
dwadzieścia minut będziemy robili, dwadzieścia parę.
Ile macie suchych cegieł?
Nie wiem, tutaj leżą dwa.
Suchych cegieł? Nie mam.
No ale ja...
Ja mam dwa.
No to dobra. To jeszcze dwie i będzie sukces.
Ma ktoś glinę? Jedną?
Czy jedzenia nie mam żadnego? A nie mam.
Ej! Od... Wejdź w skrzynkę, bambus. A nie.
O!
Już myślę... Już myślałem, że można w dwie osoby do skrzynki wchodzić.
E, jest nowy przycisk w skrzynce.
Co? Gdzie?
E, żeby przenieść wszystko z skrzynki do ekwipunku.
Ej, to jest spoko w sumie.
O, się zadrałem.
A czasami jak przenosisz te, że... Jak zrobimy te porządki w skrzynkach, to... No.
Ta. No chciałem to z shiftem, ale...
Ej, weź dwa, dwa grille już przesuń, albo ja to zrobię. Masz dwa grille.
Tego ostatniego też. Dobra. I raz, dwa, trzy. Ja widzicie jakąś wyspę, a tam jest w bok. Dlaczego nie płyniemy w bok?
Tam płyniemy.
No my tam płyniemy.
No my płyniemy. Ja jestem kapitanem i ja uznałem, że tam płyniemy.
Aha.
No, a ja ją dostrzegłem.
To się to nie. Ej, rzućmy te cegły, Elobelo.
E, masz.
Ej, powiedzcie jak bambus, jak będą wyglądać kolejne odcinki Elobelo. Widzowie, będ-, widzowie będą oglądać, jak Elobelo łowi ryby.
No jak?
Cały
Tak, to, to,
Tak.
odcinek.
to będzie trzy- dwadzieścia minut gameplayu łowienie ryb kropka exe. I będą historie z życia wzięte, żeby
Tak.
A w...
nic ludzie się nie zanudzili na śmierć.
I, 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 i w tle my z bambusem. Ej, niedźwiedź nas goni!
<laughs> Da.
Tak.
<laughs> Pasja.
Słuchaj, na tym save'ie masz zakaz łowienia ciągle ryb. Ciągle. Możesz łowić, ale...
Ciągle.
Ale możesz tak złowić jedną wędkę na cztery odcinki.
To takie między odcinkami będzie <laughs> łowienie ryb.
Między odcin-, między odcin-,
Wędka na cztery odcinki, przecież to jest zabójstwo dla mnie. dwadzieścia minut jedna przez bambus.
E, bambus.
U, pokaż się.
Widzicie?
O, ja.
O, pot-, po-, słuchaj, potrzebujemy drewna, żeby rozbudować tratwę. Bambus. No w sumie zostawimy go.
Jak...
Niech se zgryzie całą tratwę.
Ej, dobra, weź przestaw zaraz filtr, jak się zrobi ta woda.
Teraz przystawię. Nie no, dobra, jak się zrobi. Ale będą wchodzić i ścinasz drewno od razu. Mam bidę z drewnem, a ten nie wiem w sumie co robi.
Ja mam osiem desek. Nie, dwadzieścia osiem, sorry. <laughs> Jakaś bida z drewnem, co?
Aha.
<laughs> Ja już sobie myślę.
Aha.
Dobra, wchodź na trat. I tak musisz wyjść na wyspę i zniszczyć. Nieważne co. Co tu są trzy beczki przy wyspie? Co jest?
Nie, bo krata i dwie beczki.
Tam jeszcze jedno przyciągnąłem. A to nie jest chyba stratą. Dobra, ej, ej, halo, rozbijemy się. Kotwica, halo.
Rozbijemy się! No to, to ja nie jestem od kotwicy. Ja jestem tylko...
Nie mamy kotwicy. Jaka kotwica? O co wam w ogóle chodzi?
No jak zrobiłem kotwicę, to bambus postawił kotwicę.
No i już.
No to, to jest właśnie nasza współpraca.
No będziemy mieć na zapas.
To jest nasza współpraca po prostu. Robimy jedno, a po chwili ktoś zrobi drugie.
Ja muszę sobie rzeczy do ekwipunku schować, bo nic nie widzę.
Dobra, nur musimy zanur... O, to jest ta duża wyspa. Musimy zanurkować, bo tu będzie dużo surowców.
Dwie włócznie. Dobra, lecę zabijać rekina.
To idź zabijać.
Tylko że z tą drewnianą włócznią zajmie mi to dwa lata minimalnie.
Amen. No. No to poczekamy, mamy czas.
Więc trochę zły.
To idealnie.
Za, za, jak skończymy lutować tą wyspę, to jest koniec odcinka, więc spokojnie. W sensie już teraz pieniędzy, skończmy lutować wyspę.
Ej! Ej, wiecie co jest fajne? Teraz jeżeli macie coś w skrzynce, a macie ją otwartą i chcecie coś skraftować, to od razu możecie skraftować. Nie musicie tego przyciągać do ekwipunku.
To serio? Żeby co?
Serio, spra- bo sprawdziłem, teraz chciałem skraftować skrzynkę i patrzę, nie mam zawiasu w ekwipunku, a mam skrzynce. A mogę stworzyć skrzynkę i tak się zdziwiłem.
Aha, a ja mam dwadzieścia desek, chcesz?
Czyli teraz może...
Znaczy osiemnaście, ale to prawie dwadzieścia. Zaraz mogę mieć dwadzieścia, daj chwilę. Eee, gdzie są deski? Chcesz dwadzieścia desek?
Jakby co to do jednej... Nie, podziękuję. W jednej skrzynce jakby co to stworzyłem ten... Y, y, kotwicę, więc potem jak będziecie chcieli montować, to w skrzynce jest.
Czekaj, kokos to...
Wyjedz tego jedzenia potrzebuję.
No już.
A ja odłożę ziemniaki i buraki do skrzynki.
Mogę drewno?
No nie, nie zrobiła się woda, dobra.
Też drewno? A ile, ile, ile?
E, trochę, trochę będzie potrzebne. Dobra, dzięki.
A.
Tam na róż. I teraz tak, cztery.
Dobra, to ja idę nurko-, to ja idę nurkować.
Nie no, nie idź nurkować. Albo w sumie.
No ale potrzebuję, potrzebujemy ten.
Dobra.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Dobra, przestawię ten filtr. Ty, ktoś ma jakiś... O kurde. Dobra. To weź szybko ponurkuj i jak wrócisz, to kończymy odcinek.
Ej, bo ja potrzebuję, potrzebuję, potrzebuję wodę. Czemu nikt wody nie wsadził?
No ja, ja akurat podlewałem roślinki, więc nie mogłem.
No super, to arbuza se zjem. Ale w sumie nie ma sensu.
Dobrze.
Nie, nie jedzcie w sumie owoców, bo tam się potem przydadzą, jak mówiłem wcześniej, no. Te, te. Yy, kurde.
Tu jest surowy sum. Czemu surowy sum jest w skrzynce?
Tam, tam, bo mi się skaczą tam i siam.
Bambus? Ej, bambus, a ty przypadkiem nie miałeś mieć ciągle suma w swoim ekwipunku?
O, przepraszam.
Bo jest w skrzynce.
Znowu? Znowu?
E, jakby misklik, misklik, e, no, misklik.
Tak. Tak, misklik teraz.
Bo miałam zaśpione kół, nie zauważyłem.
Już to widzę. I bambus tak celowo to zrobił, chciał zasabotować ryby.
O, mi się skaczą tam i siam.
Gumiś to fajny.
I pewnie poszedł nur... I pewnie poszedł nurkować bez nas. Ile odcinek trwa?
dwadzieścia trzy minuty, więc zaraz będziemy kończyć, tylko musicie wrócić na tratwę.
Dobra, ten będzie dłuższy. Nic się nie stanie, jak będzie trzydzieści minut trwał.
Będzie... No, bo jest taki trochę nudny. Nie no, jest ciekawszy od drugiego.
Ja już się pogubiłem w numeracji, nie wiem, czy to czwarty, czy trzeci.
To jest trzeci.
A.
Zaraz będzie czwarty.
A ja myślałem, że to czwarty jest.
Co ty pierdzielisz?
Wiesz, pijany Merkus robi swoje.
<laughs> Ej, bo ja nie wiem, co ja chcę odkładać do skrzynki, bo ja w sumie nie mam co, dobra. Bo Gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś.
Daj plastik.
W skrzynce jest, jak ja nie mam. Dobra, Markus, chodź, pożegnamy się.
Bo mi się skaczą.
Ale ja zbieram pod wodą rzeczy.
No bez Markusa, bez Markusa, bez Markusa.
<laughs> Markus.
Be-, bez Merkusa. Te... Dzisiaj będzie bez Merkusa, jutro bez Bambusa.
Dobra.
W sensie kolejny odcinek.
Do, dobra.
Tak.
To do, do zobaczenia, widzowie, nie? Widzimy się w następnym.